Po sukcesie, bo myślę, że można tak powiedzieć, trzeciej części nocy,
Mogę się wtrącić? Jeżeli pan nazywa sukcesem film, który po strasznym drapaniu się po głowach komuchy puściły w Polsce, było 5 kopii na cały kraj. Czyli w 5 kinach w Polsce to można było obejrzeć przez parę dni, a potem już w ogóle nie i ludzie stali w kolejkach strasznych, żeby to zobaczyć. No w pewnym sensie
to jest dowód na to, że to był sukces.
nie, to jest dowód na to, że to mógł być sukces i mógł ogarnąć o wiele więcej ludzi, którzy by się zgadzali czy nie zgadzali, w każdym razie by to mogli obejrzeć. A nie mogli obejrzeć, ale film poszedł dziwnym trafem na zachód i tam był obejrzany w sumie przez większą masę widzów niż w Polsce. O dziwo.
Tego pytania trochę już się boję, które chciałem zadać wcześniej, ale po tym oddźwięku dość dobrym, acz wąskim, jeśli możemy tak się zgodzić, żeby tak to określić, trzeciej części nocy wziął się pan za Diabła. Akcję filmu umieścił pan w roku 1793. Z tego, co można wyczytać właśnie w tym wywiadzie rzece, który jest dobrą, wydaje mi się, skarbnicą wiedzy o Andrzeju Żuławskim, można wnioskować, że głównie po to, aby zmylić cenzurę. Prawie się udało, ale nie do końca.
No dokładnie tak jak pan mówi, no dokładnie. Nie mam nic do dodania, bo mnie strasznie poruszyły wydarzenia marcowe 1968 roku w Polsce. I ponieważ no, nie sposób było nawet myśleć o tym, żeby to nakręcić wprost, prawda? Bunt młodzieży sterowany przez policyjną klikę, jedna władza przeciwko drugiej. De facto wielkie odupienie młodzieży polskiej, wielkie wykiwanie tej idealistycznie nastawionej młodzieży, wielka, moim zdaniem, tragedia kompletna, śmierć uniwersytetów, wprowadzenie systemów na punkty, jak pan był synem MO, oficera, to pan miał najwyższą. No nie będę się wdawał. Ogromna, ogromna wtedy intelektualna tragedia. Dobrze. Ja nie mogłem tego powiedzieć wprost, czyli pomyślałem sobie, kiedy jak gdyby jeszcze istniało państwo, ale się tak zachwiało najbardziej w posadach, co to się stało? Oczywiście za rozbiorów. Z tym, że z drugiej strony nie mogłem opowiedzieć o momencie, kiedy naprawdę to się działo, kiedy Polska walczyła z Rosją. Tego nie wolno było. Czyli chwyciłem się za drugi rozbiór, gdzie Polacy też walczyli z Prusakami, którzy weszli do Wielkopolski i tak dalej. Dobrze. I ten kostium był pretekstem i myślałem jeszcze, że będę strasznie chytry, inteligentny, jak ubiorę to w drugi kostium. Znaczy w kostium gatunku, który wtedy nie istniał w Polsce. Znaczy troszeczkę taki horrorowaty, że to będzie film, że będą się działy różne okropne rzeczy i że to zaćmi, jak gdyby przysłoni, taką zasłonę dymną zrobi dla tego, co ten film miał mówić. Ale proszę też rozumieć, że Ja nie sądzę, że to znaczy ja bym nie umiał robić filmów z powodów tylko ideologicznych, że jestem przeciwko temu, czyli robię. To się wszystko składa warstwami na to, kim jestem, co ja wiem, w czym żyję. A to, co się nazywa horrorem w kinie, można by równie silnie przyczepić do paru świetnych filmów, jak na przykład Romka Polańskiego, jak się nazywa? Obsesja, tak?
Dziecko Rosemary?
Proszę?
O który film chodzi? Dziecko Rosemary?
Ten czarno-biały londyński, no.
Wstręt.
Wstręt, a potem Rosemary's Baby. Czy to jest gatunkowo słuszne, czy nie? Nie wiem. To są bardzo interesujące filmy. Czyli my często igramy tymi, bo niby wszystko można, prawda? Tymi pojęciami gatunków, a to nie jest słowo, które ja lubię, czasem, żeby powiedzieć coś zupełnie innego, czasem, żeby to nam posłużyło jak wehikuł, a czasem, żeby się zasłonić tym, że ja chcę powiedzieć coś inteligentnego, ale za świętego nie dadzą mi, czy ja się muszę osłonić, bo za nie, nie, to jest, prawda, horror i tak dalej.
Mariusz, czy chętnie wraca pan do pomysłów, które...
Nie, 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 nie.
Nie, odpada.
Życie jest jedno, odpada. Jeżeli się nie patrzy do przodu, to się patrzy wstecz, jeżeli się patrzy wstecz, to się robi... No nie będę rzucał nazwisk, to zwłaszcza w polskiej kinematografii, że robią bez przerwy filmy do tyłu. Nie, ja bym za cholerę tego nie chciał.
Na każdy projekt jest konkretny czas. Tak jakby.
No oczywiście, że tak. Przecież ten, który robi film, jest inny. Ja jestem innym człowiekiem niż 30 lat temu.
Ale czy to nie może być bodźcem do zrobienia filmu?
Do tego, żeby się powtarzać? Przecież jest tyle rzeczy do powiedzenia, że pan wie, jak myślę sobie o tych miliardach rzeczy do opowiedzenia codziennie, to włos mi się jeży na głowie. Dlaczego mam się kąpać bez przerwy w tej samej brudnej zupie? To już w dodatku wystygła.
No tak. Początkowo tytułowy diabeł miał być nieludzką postacią o trupiej twarzy. Ostatecznie przybrał wygląd Wojciecha...
Nieludzkiej postaci pod tytułem Pszoniaka.
<laughs> Nieludzkiej postaci pod tytułem Pszoniaka. I mam tutaj cytat, co pan powiedział o Pszoniaku. Paskudność charakteru Pszoniaka złożyła się z paskudnością charakteru diabła. Ile w tej wypowiedzi jest jakiejś gry, a na ile pan...
Nie, nie ma gry, wie pan. Proszę
Jak to w ogóle rozumieć?
zwrócić uwagę, że ten świetny aktor, naprawdę wybitny i wybitny temperament i wybitnie złożony i skomplikowany charakter, nigdy w życiu nie zagrał pozytywnej postaci. Jak to się dzieje? Ja go widziałem w teatrze, jak grał Hanuszkiewicza, grał w Gogolu chyba Rewizora, nie chcę się mylić. Ja go... <laughs> Grał Wajdy w Weselu, proszę spojrzeć, co gra. To jest typ aktorstwa, który się jak gdyby dość genialnie w naszych niemądrych głowach kojarzy z czymś, co się nazywa szwarccharakterem, tym złym w filmach. I on to gra świetnie. Ja go po prostu nie widziałem grającego szlachetną, cudowną, krystaliczną postać. Owszem, przepraszam, raz i grał bardzo dobrze w Korczaku Andrzeja Wajdy, który jest w ogóle jednym z lepszych filmów Wajdy, może niedocenianym wedle mnie, moje prywatne zdanie, ale zagrał to po bardzo wielu rolach negatywnych i prawdopodobnie strasznie chciał zagrać coś na tak. Ale to jest raz.
No właśnie, jeśli mogę się wtrącić do tego. Nie jestem ekspertem od twórczości Pszoniaka, ale mówi pan o tym, że to są same role negatywne. Czy to może być kolejny dowód na często w polskim kinie, przynajmniej aktorzy narzekają na to szufladkowanie, że jeśli ktoś raz się sprawdzi w jakiejś roli, no to Pszoniak jest idealnym potwierdzeniem tego, że trafił do szufladki i grał szwarc charaktery, tak?
Nie umiem tego określić. Wie pan, nie umiem określić, na ile instynkt ludzi robiących te filmy czy te sztuki teatralne po prostu trafia w punkt charakterologiczny i nie każą na przykład ślicznej, młodej, 15-letniej dziewicy o blond włosach grać Lady Macbeth. A na ile to jest dlatego, że w końcu to wszystko, o czym mówimy, o czym rozmawiamy, te filmy, te sztuki, to wszystko, to jest dosyć proste. Dosyć proste, to ma takie twarde ramy. I jeżeli ktoś ma 1,50 m, łysieje i bardzo szybko się rusza, no to nie będzie grał delikatnej dziewicy, prawda? Tylko raczej będzie grał kogoś, kto ma 1,50 m się szybko rusza. I tak dalej, i tak dalej. Za tym stoją pewne żelazne prawa. Jeżeli aktorka jest brzydka, to bardzo trudno jest widowni wmówić, że ona jest ładna. Ona może być najlepiej.
Ale jeśli jest ładna, można ją oszpecić, bo takie przypadki znamy.
To są przypadki skrajne, które ja też znam i następują troszeczkę jak w wypadku Pszoniaka. Jeżeli na przykład Charlize Theron, tak, zagrała Monster, oszpecając się, zagrała to po 50 rolach, gdzie była śliczna i wręcz seksbombą. I może sobie pozwolić. To jest taki luksus, prawda? Ale nie zaczęła od tego, bo gdyby od tego zaczęła, to A, albo coś miałaby z tym wspólnego, albo B, by była skazana, jak pan powiedział, prawda, na takie role do końca życia, więc tego się raczej nie robi.
Wracając do pszoniakowego diabła, trzeba przyznać, że jest zarówno przerażający i groteskowy w tej roli i domyślam się, że to jest założenie reżyserskie.
No dzięki temu, że przed zdjęciami taką właśnie, taka myśl nas przeszyła, że diabeł może też być i przerażający, i groteskowy, jak pan powiedział, że i śmieszny, tośmy zrezygnowali z tego, że to będzie tylko przerażająca postać, bo przerażająca nie byłaby śmieszna, albo byłaby śmieszna w taki sposób, no dość wulgarny, no potknie się, przewróci, nie wiem. I nagle pomyśleliśmy, że to daje Bliższe oświetlenie, sądzę, temu, czym jest zło, które jest i śmieszne, i straszne, jak tygrys w tym dowcipie rosyjskim, niż taka jednorodność i to zawdzięczam Wojtkowi. Naprawdę ten film to zawdzięcza jemu i on mnie strasznie namawiał na to. Ja byłem na początku oporny, bo nie tak było napisane. I w pewnej chwili zrozumiałem, że on mnie namawia, bo on wie, o czym on mówi. A skoro aktor wie, o czym mówi, to trzeba to brać.